Cześć, siema, siema widzowie, dzisiaj robimy test takich oto takie fasolki smakowe. Jest tu 18 smaków. No już, bo u nas jest, bo teraz właśnie one są otwarte, bo właśnie nam mi koleżanka, taka Wiktoria, mi ukradła te fasolki. Ale dobra, już nie będę w tą historię wnikał. Ukradła nam i trochę wyjadła, ale zostało nam tyle. Czekajcie. O.
Tu są też podpisane.
No. A tam jest 18 smaków. My tutaj zbyt wielu nie mamy.
Cześć widzowie! Ja teraz nagrywam z Szymkiem.
Oczywiście dawno nie było filmiku, a wy lajkujcie i subskrybujcie. Pamiętajcie film, także co?
Ja chcę niebieski.
Dobra, ty prób... A jaki to jest smak niebieski?
Blueberry.
Czyli chyba... Nie wiem. Ja jestem słaby z angielskiego.
Chyba borówka.
No to ja też spróbuję. Ocenimy.
Przykleja się do zębów.
No. To jest taki minus. Jest git. Nie zły. Kurde. No ta blueberry taka 7 na 10 blueberry.
Szczerze? Jak coś to przepraszamy widzowie, że my tak długo jemy, bo to się tak bardzo długo je.
Teraz jabłkowy dawaj. Jest ten ciemny. Nie, to jest ten ciemny.
A, jaki?
A tak, dobrze wziąłeś.
Chyba mój ulubiony.
Faktycznie. Faktycznie dobry.
To dla mnie najlepiej jest.
No, na razie dobra. Najlepsze. Weźmy teraz to. To jest takie różowy. Czekaj, zobaczmy.
Czerwony?
Pokaż. To samo chyba. Taka teraz fasoleczka. Znaczy to jest bardziej takie różowe u nas, bo to przez kamerę przekształca.
Mi to szczerze trochę nie pasuje.
Lepsze od pierwszego, ale słabsze od tego drugiego.
To jest jasne.
Ten jasny zielony. To jest limonka. Lemon and lime. Chyba limon.
Ej, szczerze, najlepsze.
Ale to jest pyszne, widzowie, naprawdę.
Jak coś to są wszystkie dobre smaki.
Zjedzmy sobie jeszcze po jednym.
Bo tutaj nie ma złych. Jest tu ten fioletowy? On jest taki unikatowy. Bo ma gwiazdkę.
Ej, to jest dobre.
Patrzcie, ma tu.
Widzowie, jakby co, to sorry, że się nie pokazuję. Ale ja, jak wiecie, twarzy nie pokazuję, a chcę też trochę oddychać, bo nie, ja w ogóle nie mogę oddychać w tej masce. Dlatego teraz się nie pokazuję. Dobra, spróbujmy teraz może żółty. Taki oto żółty.
Okej.
O, spadł. Dobra. Ja już.
Mi nie podeszło.
Mi bardzo podeszło.
Ale zielony najlepszy.
O, tak sobie mogę. No, dawaj taki ostatni na ten odcinek, bo już chyba tu więcej nie ma zbyt.
Pomarańczowy.
No.
Ma takie kropeczki.
No, takie.
Truskawkowe chyba.
Kurde, ja nie mogę w tej masce oddychać. Ale to jest najlepsze.
Takie. Dla mnie nie. Dla mnie zielone to wygrywa.
No to parę tu jeszcze zostało
Lajkujcie i subskrybujcie.
po więcej i elo.